Lectio Divina. Medytacje nad Ewangelią w układzie roku liturgicznego z komentarzem. Ojciec Leonard Głowacki. Środa pierwszego tygodnia Wielkiego Postu. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić. To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz był znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona przybyła z krańców ziemi słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. To plemię jest plemieniem przewrotnym. Samo określenie pewnej grupy ludzi słowem plemię już ma wydźwięk negatywny. To ludzie o sercu zbłąkanym, którzy nie znają dróg Bożych. Plemię buntujących się na pustyni. Tu Pan Jezus wzmacnia wymowę tego określenia. Przewrotne. Żąda znaku. Żądali znaku, który by w sposób jednoznaczny potwierdzał ich wyobrażenia o Mesjaszu. Znak Jonasza. Jonasz był prorokiem w VIII wieku przed Chrystusem. Bóg go posłał, aby wzywał do nawrócenia mieszkańców Niniwy, stolicy Asyrii. W Starym Testamencie to miasto uchodziło za symbol bezbożności. Królowa z południa. Królowa Saby, usłyszawszy rozgłos Salomona, przybyła, aby przez rozstrzyganie trudnych zagadnień osobiście się o niej przekonać. Na czym polegała przewrotność tego plemienia? Wydaje się przede wszystkim na tym, że wiele razy byli świadkami wielkich znaków i zachowywali się tak, jakby ich nie było, domagając się ciągle nowych. A ściślej? Żądali znaku. Jednego, jedynego znaku, który w ich mniemaniu objawiłby prawdziwego Mesjasza. Tym znakiem miał być sąd nad grzesznikami, zguba wrogów i wyniesienie ponad wszystko Izraela. Szczególne oblicze tej przewrotności objawiało się w tym, że domagając się swojego znaku, czyli stawiając jako warunek taki znak, który byłby sprzeczny z prawdziwym obliczem i posłannictwem Mesjasza, a nie chcieli słuchać tego, co Jezus mówił.
Nie zastanawiali się ani nad jego słowami, ani nad jego postępowaniem. Nie czuli najmniejszej potrzeby przemyślenia, zweryfikowania swoich poglądów. Jezus już przedstawił swoją naukę o miłości, modlitwie, miłosierdziu Bożym. Pochylał się nad ludzką niedolą. Uzdrawiał, wskrzeszał, odpuszczał grzechy, uczył o przebaczeniu. Do nich nic nie dotarło. To już zła wola. Dumne zasklepienie w sobie, świadome odrzucanie darów Bożych, zamknięcie się na światło i przekonanie o własnej prawdzie, sprawiedliwości, czy też zdecydowany brak woli nawrócenia, przemiany. Plemię przewrotne. Po to żąda znaków, aby coraz bardziej upierać się przy swoim. Do człowieka o sercu przewrotnym, zbłąkanym nic nie trafia, choć pozornie chce. Okazuje dobrą wolę, szuka kontaktu. Z wszystkiego wysnuje swój spaczony wniosek. Człowiek przewrotny jest zatwardziały, niewrażliwy na prawdę, miłość. Jednak Pan Jezus, jak opowiada święty Łukasz, chce trafić i do nich. Podsuwa im znak. Znak Jonasza. Postać tego proroka musieli dobrze znać. Nie czynił on żadnych cudów, tylko wzywał do nawrócenia. Jak pisał święty Marek, od tego Pan Jezus zaczął swoje nauczanie. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nie obiecywał nawet łaski i przebaczenia, tylko zapowiadał karę zburzenia dumnego, a bezbożnego miasta. I słowo Jonasza wywarło skutek. Od króla poczynając, poprzez dostojników, aż po najbiedniejszych, wszyscy wzięli serio słowa wysłannika Bożego. Nałożyli post na siebie i na zwierzęta i żarliwie wołali do Boga. Kto wie, może się odwróci i ulituje. Jak Jonasz dla Niniwy był znakiem, tak Syn Człowieczy dla tego plemienia. Tylko to plemię jest przewrotne, nie chce słuchać. Dlatego na Bożym Sądzie ludzie z Niniwy powstaną przeciw temu plemieniu i potępią je. Oni nawrócili się dzięki nawoływaniu Jonasza. Tu jest coś więcej niż Jonasz. Słowa i znaki, cuda.
Do głosu Niniwitów dołączy się królowa Saby. Ona przybyła z daleka, aby słuchać Salomona. Salomon, który słynął mądrością, ale także nie był wolny od słabości i win. A oto tu jest coś więcej niż Salomon. On przybył posłany przez Boga, jest wśród was, a Bóg jego słowa potwierdził nam niezwykłymi czynami, cudami i znakami. A wy nie chcecie słuchać. Plemię przewrotne, uparte, zatwardziałe. Ma uszy, ale nie słyszy. Ma oczy, ale nie chce widzieć. Nie słucha Boga, tylko Bogu dyktuje warunki i czeka, że Bóg się zmieni, zaaprobuje jego zachowanie. Czy we mnie nie ma tej postawy? Zamiast słuchania i uległości Bożemu Słowu, zwlekanie, przeczekiwanie, wymuszanie na Bogu, żeby uznał moje racje. A Bóg przemawia i czeka, aby okazać litość sercu skruszonemu.